Cześć, siemano, witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zbudować laserowe drzwi. Działają one w taki sposób, że kiedy świeci się czerwone światło, przejście jest zamknięte. Natomiast jak się przełączy dźwignię, przejście się otwiera. Zaraz pokażę wam, jak to wszystko zbudować, a zanim to nastąpi, to jesteś nowy na kanale, zostaw sobie być na bieżąco, ponieważ aż 97% osób oglądające moje filmy tego nie robi. Oraz chciałem was zaprosić do mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, a ja już zapraszam do oglądania. Budowy zaczynacie od wykopania prostokątu o wymiarach 4 na 7 bloków. Musicie go pogłębić jeszcze 4 bloki. Na dole układacie bloki, które zasilą beacony oraz kilka bloków w taki sposób. W tych dwóch miejscach czerwona pochodnia, następnie redstone i na końcu jeszcze jedna czerwona pochodnia. Tutaj 3 repeatery. W tych dwóch miejscach dwa lepkie tłoki. Obok musicie jeszcze wykopać prostokąt 3 na 7 i pogłębić go o jeden blok. Oraz w tym miejscu niszczycie bloki w taki sposób i na dole dwa redstone'y, blok redstone'a tutaj, dwa bloki i od dołu lepki tłok, kolejne dwa bloki oraz dźwignia. Od tego miejsca redstone, następnie 5 repeaterów, a przed nimi 5 lepkich tłoków. Na blokach żelaza stawiacie 5 beaconów, a na nich stawiacie czerwone szkło. Przed górnymi pistonami stawiacie po rogach zielone szkło, a w środek 3 bloki. Nad pochodniami bloki, a pomiędzy nimi furtki.
Na furtkach dajecie dywaniki. Teraz możecie zabudować mechanizm i zbudować resztę przejścia. Jak widzicie, wszystko działa. Dziękuję Wam za oglądanie, to już jest koniec poradnika. Jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam do sprawdzenia innych moich poradników. Siema!